Na początku dwudziestego pierwszego wieku wielu fanów odwróciło się od Metalliki. Po pierwsze dlatego, że ich płyty wydawane pod koniec lat dziewięćdziesiątych no, nie elektryzowały już tak jak te wcześniejsze. Po drugie, sprawa z Napsterem okazała się w dużej mierze wizerunkową porażką dla Larsa Ulricha i jego zespołu. Perkusista Metalliki oczywiście walczył w słusznej sprawie o interes nie tylko swój, nie tylko całego zespołu, ale też można by powiedzieć innych artystów całej branży muzycznej. No i o tym należy bez wątpienia pamiętać. Walczył z Napsterem, dużą firmą, która rozwinęła się w ciągu zaledwie roku, otrzymując między innymi spory zastrzyk gotówki od inwestorów i w sposób cwaniacki starała się omijać w tamtym momencie prawo. Później miało się jednak okazać, że Napster wtedy tak naprawdę no, budował w pewien sposób grunt pod dzisiejszą rzeczywistość, czyli rzeczywistość portalów streamingowych. Metallica kontra Napster, odcinek drugi i ostatni. Zapraszam bardzo serdecznie. No i jeśli chcecie oglądać Metallicę na naszym kanale częściej, zostawcie tutaj oczywiście łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Metallice, ale też o innych zespołach być zawsze na bieżąco. Warto pamiętać o tym, że podczas batalii z Napsterem na froncie stał Lars Ulrich, reszta zespołu natomiast no, trzymała się raczej z tyłu. Natomiast w nielicznych komunikatach pozostali muzycy Metalliki raczej nie krytykowali fanów. Na przykład James Hetfield mówił zdecydowanym tonem: uderzamy w Napstera, w główną arterię, nie ścigamy poszczególnych fanów. Z drugiej jednak strony Hetfield w swoich wypowiedziach dotyczących tej sprawy często jako główny powód, dla którego Metallica weszła w tą batalię z Napsterem, podawał pieniądze. Lars natomiast starał się patrzeć na problem szerzej, bardziej przyszłościowo i wielowarstwowo. Generalnie reszta zespołu poza Larsem raczej nie bawiła się w tej sytuacji w publiczne zajmowanie zdania, zajmowanie stanowiska. Z drugiej strony Ulrichowi w jego wypowiedziach dość często zdarzało się zabrnąć za daleko. Szczególnie wtedy, kiedy wypowiadał się na temat fanów. Jeśli niektórzy z naszych fanów nie szanują faktu, że mamy prawo robić to, co uważamy za słuszne, to nie chcę, by mnie szanowali, bo ja też ich nie szanuję. Takie słowa niosą oczywiście ze sobą sporą dawkę ryzyka. Właściwie należałoby je raczej postrzegać w ramach jakiejś P R-owej porażki. Walcz z Napsterem, ale nie z fanami, e, chciałoby się powiedzieć tutaj Ulrichowi. Przypomnijmy w tym miejscu performance perkusisty Metalliki, kiedy to wparował do siedziby Napstera w towarzystwie swojego prawnika, pod pachami dzierżąc kartony, w nich teczki, a w teczkach stosy kartek zawierających wypisane niki użytkowników serwisu Napster, którzy nielegalnie korzystali z darmowego dostępu do katalogu Metalliki. W wywiadzie dla magazynu Kerrang, którego część przytaczałem w odcinku numer jeden, Ulrich wypowiadał się na ten temat. Daliśmy Napsterowi te nazwiska, bo sam poprosił nas o dostarczenie dowodów, że ci ludzie naruszyli nasze prawa autorskie. Jesteśmy przekonani, że Napster posiada odpowiednie narzędzia, aby własnoręcznie namierzyć te osoby, ale czujemy, że zależy mu na poróżnieniu Metalliki z jej fanami i dlatego z nami zadziera. Mogą sami uzyskać te informacje. Ulrich kontynuuje.
Wierzymy też, że Napster ma możliwość zablokowania dostępu do dziewięćdziesięciu sześciu nagrań Metalliki, nie licząc nagrań koncertowych ani bootlegów. Wiemy, że mogą to zrobić, ale problem w tym, że jeśli usuną nasze utwory, to pozostali artyści, może z wyjątkiem The Offspring i Limp Bizkit, też zażądają usunięcia swojej twórczości i wtedy piętnaście milionów dolarów, które zainwestowano w Napstera, spłynie ściekiem. Ludzie stojący za Napsterem nie robią tego, bo nie mają nic lepszego do roboty. Robią to, bo wierzą, że pewnego dnia Napster stanie się firmą wartą miliony dolarów i oni będą czerpać z niej zyski. Tyle, że to będzie brudna forsa. Odnieśmy się do jednej z kwestii dotyczącej tej wypowiedzi Ulricha, do tych piętnastu milionów dolarów. A chcę się odnieść do tego tematu dlatego, że był to tak naprawdę przełomowy moment w kwestii funkcjonowania Napstera, który przeistoczył się z niewinnej firemki w prawdziwą korporację. Ten przełomowy moment nastąpił w maju dwutysięcznego roku, kiedy to inwestorzy wysokiego ryzyka zasilili Napstera właśnie kwotą piętnastu milionów dolarów. Więc retoryka na zasadzie Metallica walczy ze studenciakiem, który postawił stronę internetową, przestała mieć tak naprawdę w tym momencie sens. Tutaj już korporacja walczyła po prostu z korporacją. W dalszej części wywiadu dla Kerrang! Ulrich opowiada o motywacjach zespołu odnośnie jego działalności na scenie muzycznej. Ludzie mylą się, myśląc, że wszystko robimy dla fanów. Nieprawda, nie robimy tego dla cholernych fanów, robimy to dla siebie. Powód, dla którego fanów przyciąga nasza twórczość, jest taki, że nie jest ona skażona oczekiwaniami innych osób i to było jasne od samego pierdolonego początku. Zgadza się, dajemy autografy, staramy się być dostępni i nie stawiamy się na piedestale, ale nie robimy tego dla fanów. Dalej Ulrich utrzymuje, że jego postawa, opinia w sprawie Napstera, w sprawie fanów pozostaje cały czas taka sama, no i dodaje, że generalnie Metallica mimo wszystko jako zespół w tej sytuacji ma się dobrze. Jeśli z tego powodu ktoś przestanie lubić Metallicę, będzie mi przykro, ale nie zmieni to mojego stanowiska. Wszyscy mówią o tym, jak ta sprawa niekorzystnie odbija się na Metallice, ale I Disappear jest najczęściej zamawianym w radio utworem ostatnich pięciu tygodni, a my sprzedaliśmy czterysta tysięcy biletów na dwunastokoncertową letnią trasę po Stanach Zjednoczonych. Ciekawi mnie więc, czy ta cała krytyka nie pochodzi od tych samych osób, które były w szoku, kiedy cztery lata temu ścięliśmy włosy albo gdy zatrudniliśmy Boba Rocka, czy nagraliśmy płytę z orkiestrą. Dziennikarz pisma Kerrang! W dalszej części wywiadu stara się dać Ulrichowi do zrozumienia, że jego wypowiedź na łamach The Money Program na antenie B B C była bardzo szalona i nierozważna. Zresztą przypomnijmy sobie tę wypowiedź, która była w pierwszym odcinku, ale przypomnijmy ją sobie też teraz. Jeśli będziemy musieli chodzić od drzwi do drzwi i konfiskować dyski twarde, zrobimy to. Dziś wypowiedź ta jest, można powiedzieć, memem, jest bardzo zabawna, no a wtedy zdawała się po prostu wypowiedzią taką spontaniczną i nieprzemyślaną. No i została udzielona pewnie pod wpływem chwili. Ulrich dziennikarzowi Kerrang! Na ten zarzut, na to pytanie odpowiada. Wygłosiłem kilka niemądrych komentarzy i wierz mi, jestem tego świadom. Powiedziałem parę rzeczy, z których się wycofałem i parę, których żałuję. To było sześć bardzo trudnych tygodni i czasem moje wypowiedzi były irracjonalne. Codziennie uczę się czegoś nowego. Metallica oczywiście nie zacznie ścigać ludzi w taki sposób, ale nie zmienia to faktu, że te działania są nielegalne. Ulrich Ulrich kontynuuje tematycznie odbijając w rejony stricte, powiedziałbym, rynku muzycznego. Oczywiście zawsze znajdzie się ktoś, kto będzie marudził i zdajemy sobie sprawę, że każdy ma swoje zdanie na ten temat, którego będzie bronił z pasją. Skoro moja muzyka ma być dostępna za darmo dla każdego, to dlaczego twoje czasopismo nie może być dostępne dla każdego? Czy mogę poprosić mojego prawnika o to, żeby pracował dla mnie za darmo, bo tak chcę? Gdzie leży granica? Rynek dyktuje cenę szesnastu dolarów za płytę kompaktową. Czy uważam, że to dużo? Prawdopodobnie. Czy to ja dyktuję ceny? Nie. Ale czy mam prawo po prostu sobie wziąć płytę? Kilka miesięcy temu kupiłem Chevroleta Suburban, który kosztował mnie czterdzieści trzy tysiące dolarów. Jeśli uważam, że to dużo, czy mam prawo go ukraść? Oczywiście, że nie. Mam wrażenie, że większość wypowiedzi Ulricha w tej sprawie y, związanej z Napsterem ma naprawdę sporo sensu. Perkusista mówi bardzo logicznie, w niektórych wypowiedziach przewiduje tak naprawdę, jak będzie wyglądał rynek za ileś tam lat. No, zresztą tak wygląda pewnie teraz w dużej mierze, tak jak przewidywał wtedy Ulrich. No i tak naprawdę jedynym aspektem, w przypadku którego można by dyskutować, no, były te niezbyt przemyślane wypowiedzi o fanach, o konfiskowaniu dysków i tak dalej. W każdym innym aspekcie Lars, no nie da się tego y, odmówić, mówi bardzo logicznie. Ciężko mi natomiast zrozumieć to, że muzycy innych zespołów, zamiast trzymać kciuki za Metallicę, bo walczyła też chcąc nie chcąc o ich interesy tak naprawdę, no to często byli wobec Ulricha i spółki bardzo krytyczni. Na przykład Nikki Sixx z Motley Crue mówił: myślę, że Metallica przekształciła się w pieprzoną zgraję korporacyjnych świń. Sprzedaliście się tym pozwem swojej wytwórni i swoim prawnikom, a właściwie to sprzedaliście się już lata temu. No ciężko nie wyczuć w tej wypowiedzi po prostu braku sympatii do Metalliki i takiej, powiedziałbym, chęci przyłożenia im, kiedy jest na to moda. Z drugiej strony barykady w tej kwestii stała na przykład Courtney Love, która mówiła: będę pierwsza, która podpisze pozew zbiorowy, by chronić moje prawa autorskie, jeśli Napster czy bardziej zaawansowana Gnutella nie będą z nami współpracować. Innymi słowy, jestem po stronie Larsa Ulricha. Gdzieś pomiędzy całkiem sensownie plasowała się Madonna. Podoba mi się pomysł wymiany informacji poprzez sieć, ale żeby cały album dostępny był za darmo, zapłaćcie za moją płytę. Teraz zobaczmy sobie, jak Lars odpowiada na takie, powiedziałbym, odbijanie piłeczki przez dziennikarzy. Na początek program The Charlie Rose Show i pytanie prowadzącego nawiązującego do nagrywania koncertów przez fanów. Czy to w takim razie też nie jest ok? Ulrich odpowiada. Zachęcamy fanów, by nagrywali nasze koncerty. Nie mamy problemów z domowym przegrywaniem taśm, bo odbywa się ono przy stracie jakości. Ale jeśli oryginalne nagranie dostępne jest w sieci w doskonałej cyfrowej jakości, to już inna bajka. Ulrich podobnie odpowiadał dziennikarzowi pisma Kerrang, który to zapytał, czy podobny do Napstera proceder nie odbywał się lata wcześniej z udziałem zgrywanych kaset, które fani metalu na całym świecie przesyłali sobie pocztą, a jak wiadomo, no Ulrich w tej sieci kontaktów uczestniczył jako wielki fan heavy metalu. Ulrich odpowiada tutaj dość sprawnie i dość podobnie jak w kwestii właśnie nagrywania koncertów. Tak, ale wtedy przegrywało się od kumpla albo sąsiada, a kopie były na gównianej kasecie, która nie mogła się równać oryginalnej płycie. Dzisiaj cyfrowe kopie są równie dobre co oryginał. Nie zgodzę się, że to jest to samo. Później Ulrich rozwija swoją wypowiedź, rozważając kwestie też takie, powiedziałbym, przyszłościowe, kwestię rzeczywistości, która być może czeka w przyszłości młodych, nowych artystów. Chodzi o coś więcej. Jeśli ludzie zamiast kupować płyty będą ściągali je z internetu, początkującym artystom będzie trudno się wybić, bo gdy wytwórnie płytowe zobaczą, że muzyka się nie sprzedaje, nie będą w nich inwestować. Trzeba pamiętać o dwóch istotnych faktach. Po pierwsze, żaden zespół nie zrobił kariery wyłącznie w oparciu o internet. Po drugie, gdy przez czterdzieści osiem godzin monitorowaliśmy sieć Napstera, utwory Metalliki pobrano milion czterysta tysięcy razy, a ani razu nie pobrano utworu zespołu, który nie miał kontraktu z wytwórnią. W tej chwili Napster nie zagraża sprzedaży naszych płyt i nie udaje, że prowadzę moralną krucjatę w obronie początkujących zespołów. Mówię tylko, że zadziała tu efekt domina. Odnieśmy się tutaj do wypowiedzi Ulricha. Kwestia pierwsza, żaden zespół nie zrobił kariery wyłącznie poprzez internet. Mimo wszystko wydaje mi się, że jest to kwestia po ponad dwudziestu latach nadal aktualna. Dziś w internecie przy przemyślanej strategii można oczywiście swój zespół świetnie wypromować. Twój utwór może też ni stąd, ni zowąd po piętnastu latach stać się ponownie hitem dzięki TikTokowi albo serialowi Netflixa. Natomiast robienie kariery przez zespół rockowy czy metalowy w mojej opinii jest związane głównie z koncertowaniem. A to jest zdecydowanie coś, co trzeba sobie wypracować przez długie, długie lata. Więc ta opinia moim zdaniem nadal pozostaje aktualna mimo obecnej potęgi internetu. Kwestia druga, która rzuciła mi się w oczy patrząc na tę wypowiedź, to znaczy w pewien sposób lawirowanie Napstera i zakłamywanie rzeczywistości przez tę firmę. Wypowiedzi ludzi z Napstera z tamtego czasu często sugerowały, że oni przecież działają w interesie nowych artystów po to, żeby za pośrednictwem swojej strony ich wypromować. No i to oczywiście było kłamstwo. Portal żerował głównie na dyskografiach zespołów doskonale wszystkim znanych. Jeśli nie mający zbyt wiele w portfelu w tamtym czasie student miał możliwość pobrania za darmo całej dyskografii Metalliki, Korna czy Iron Maiden, to po prostu to robił. Problem w tym, że Napster taki rodzaj piractwa mocno spopularyzował i starał się w pewien sposób no, normalizować. Kolejna kwestia, Napster oczywiście starał się wykorzystać wszystkie kruczki i luki prawne, zatrudniając uprzednio prawnika o dużej renomie. To wszystko na potrzeby walki z R I A A, czyli Zrzeszeniem Amerykańskich Wydawców Muzyki. W tym momencie zacytuję fragment książki Metallica bez przebaczenia autorstwa Joela McIvera, który bardzo sprawnie to opisuje. trzynastego czerwca dwutysięcznego roku R I A A złożyła wniosek o tymczasowy nakaz zablokowania dystrybucji przez Napstera utworów należących do wszystkich dużych wytwórni, czyli utworów z katalogu Wielkiej Piątki w U S A. Dwa dni później Napster zatrudnił uznanego prawnika Davida Boyesa, by zajął się tą sprawą. Taki ruch mogła wykonać jedynie bogata i doświadczona firma. Boyes przygotował swoją obronę w oparciu o cztery kluczowe założenia. Pierwsze mówiło, że użytkownicy Napstera nie naruszali niczyich praw autorskich, bo podpunkt A. Kopiowanie plików dla celów prywatnych na niewielką skalę według amerykańskiego prawa mieści się w granicach dozwolonego użytku. Podpunkt B. Kluczowa ustawa, czyli Audio Home Recording Act, uznaje niekomercyjne kopiowanie przez użytkowników jako zgodne z prawem. Napster próbował wybronić się również tym, że oprócz tych no, wątpliwie legalnych usług oferuje też te jak najbardziej legalne. Wśród nich wymieniono między innymi dostarczanie zapasowych kopii utworów, które użytkownik już posiada, oferowanie utworów niechronionych prawem, czyli autorstwa artystów nowych lub bez kontraktu i dostarczanie utworów jako próbek dla zapoznania się z materiałem muzycznym, co często traktowane było jako zgodne z prawem. Ludzie z Napstera próbowali więc chwycić się wszystkiego, natomiast to nie ulega wątpliwości, że popularność serwisu była tak duża nie z powodu tych wszystkich legalnych punktów, ale dlatego, że na swoich stronach oferowali oni do darmowego pobrania utwory i płyty najpopularniejszych na świecie artystów. Powracamy sobie do wywiadu z Ulrichem na łamach Kerrang! I przyglądamy się jego kolejnej wypowiedzi, w której starał się na sprawę no, spojrzeć możliwie szeroko. Jeśli przyjrzymy się tej sprawie uważniej, będziemy mogli wyciągnąć wnioski na temat współczesnego społeczeństwa. Ludzie uważają, że jeśli coś jest w internecie, mają prawo to sobie wziąć. Błąd. Dlaczego tylko ludzie posiadający komputer mają prawo do darmowej muzyki? Czy muzyka nie powinna być darmowa dla wszystkich? Może powinniśmy otworzyć drzwi w Tower Records i wywalić kasy? To nie ma sensu. Dziennikarz Kerrang! Pyta Larsa, co ten chciałby powiedzieć młodemu fanowi Metalliki, który ściąga utwory e, i płyty z zespołu z Napstera. Ulrich odpowiada. Powiedziałbym mu, żeby uszanował fakt, że wszystkie te dziewięćdziesiąt sześć utworów dostępne jest na naszych płytach kompaktowych i żeby ich nie ściągał. Jeśli jesteś prawdziwym fanem Metalliki, uszanuj to, że chcemy podejmować decyzje odnośnie do naszej muzyki. Jeśli tego nie szanujesz, to kij mi w oko, jestem dupkiem. Batalia Metalliki z Napsterem trwała do lipca dwa tysiące pierwszego roku. W tym samym miesiącu sędzia sądu okręgowego Marilyn Paetzel, która prowadziła rozprawę wytoczoną Napsterowi przez R I A A, zadecydowała, że Napster ma zablokować możliwość pobierania jakichkolwiek plików muzycznych ze swojej strony, aż udowodni, że posiadana przez niego technologia blokowania chronionego prawem autorskim materiału jest w stu procentach skuteczna. Słowem podsumowania, patrząc na wypowiedzi Ulricha sprzed ponad dwudziestu lat, patrząc na to z dzisiejszej perspektywy, możemy stwierdzić, że wiele z tych słów miało, powiedziałbym, taki proroczy charakter. To znaczy dziś faktycznie nowym zespołom coraz trudniej jest znaleźć kontrakt płytowy, bo wytwórniom opłaca się inwestować w uznane już marki, uznane zespoły z-, ze znanym logo i tak dalej, który, zespoły, które mają sporo fanów, no i na których merchu, płytach i gadżetach zarabiają kupę kasy. Nowe zespoły oczywiście takiej sprzedaży nie wygenerują, a ich promowanie przez wytwórnie co prawda występuje, no ale na pewno już nie w takiej skali jak kiedyś. Bez zawahania mogę po raz kolejny stwierdzić, że Napster wykonał wtedy kroki, dzięki którym dziś tak naprawdę funkcjonują wszelkie platformy streamingowe.
W dużej mierze to właśnie ze względu na tamte wydarzenia dziś rynek muzyczny wygląda jak wygląda i większość no, ruchu odbywa się właśnie na platformach streamingowych, z czego artyści często nie są zadowoleni. Ulrich bez wątpienia naraził się wtedy wizerunkowo, P R-owo, a Metallica straciła pewnie spore zastępy fanów, no ale to pewnie również dlatego, że wtedy no, nie nagrywała raczej swoich najlepszych w swojej dyskografii płyt. Natomiast cała ta sprawa przeszła do historii, no i siłą rzeczy stała się jedną z najbardziej ikonicznych w historii muzyki rockowej i metalowej, ale i muzyki chyba w ogóle. Mam nadzieję, że całą tę sprawę udało mi się przedstawić Wam w tych dwóch odcinkach w miarę sensownie. Dzięki oczywiście za oglądanie. Jeśli chcecie odcinków o Metallice na naszym kanale więcej, to zostawcie tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybujcie Pełną Kulturkę, żeby z odcinkami o Metallice, ale też o innych zespołach być zawsze na bieżąco.